No ten wieczór. Wczoraj zadzwoniła do mnie pani dzielnicowa. Musiałem pewne sprawy pozałatwiać i właśnie to mi ogółem zginęło, nie wiadomo skąd.
Bo potem major się wyprowadził od Kononowicza, tego ze szkolnej. No i szukamy lokalu po prostu na Wiedni. Na pewno cisza i spokój u nas jest. No, może pan każdego się spytać, gdzie wynajmowaliśmy. Tam będzie komputer. Nie, nie, on nie jest. Niech pani majora sobie obejrzy na YouTubie, zobaczy, kto to jest.
Musimy poszukać lokalu, tam gdzie będziemy nagrywać, a po prostu w mieszkaniu się nie będzie nagrywało i po prostu ja nie będę
Nie, na początek na miesiąc, bo my będziemy do Holandii wyjeżdżać. Po świętach.
w styczniu, po prostu przyjeżdża czarna szprycha, moja kochana.
No ja mam miesiąc. Chyba wczoraj czy dzisiaj w nocy, no. Zamknięcie podpalił auto tam.
Najlepiej chyba będzie trzeba wyjechać z tego kraju, odpocząć. Szok.